Dzień dobry, witajcie w jedenastym odcinku serii z gry Invasion The Last Crusade. To jest drugi odcinek na dzisiaj i w tym drugim odcinku na dzisiaj wydamy sobie tego tutaj golda. Ale zanim to zrobię, wpierw tutaj odczytam tę liczbę, tak aby nie było niejasności, jaka to jest liczba. Tutaj nie ma separatorów, natomiast separatory pojawią się e, oczywiście w podsumowaniu. Tylko że z odcinka dziewiątego. A więc tak, jest to bilion, sto trzydzieści osiem miliardów, sześćdziesiąt dwa miliony, sześćset szesnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt złota w skarbcu. I teraz tak, ja nie aktualizowałem sobie tutaj tego statusu e, tych ulepszeń dla właśnie dla tych jednostek, no generalnie głównie dla łuczników. E, ostatnio sobie liczyłem, że tam ponad miliard spokojnie wyjdzie, nawet więcej, żeby, no, no z tego tutaj, z tego, z tego tutaj zebranego golda, więc zrobię tak. Tutaj znowu wezmę miliard, milion i miliard, tak? O, tutaj tak możecie zobaczyć, nawet już się nie mieści. O, trzeba strzałkami tutaj albo kursorem, tak, manewrować, żeby zobaczyć ca- całą tę liczbę. Natomiast tak to wygląda i teraz sobie wezmę to, wykupię. O, i tutaj już gold bardzo mocno się skurczył, ale teraz już mamy dwa miliardy ulepszeń dla łuczników. Podejrzewam, że tutaj nie będzie też jakiejś zmiennej dwa do trzydziestej pierwszej, raczej będzie taka sama zastosowana, podobny zakres jak w przypadku golda. Natomiast nie mam takiej pewności w stu procentach. Więc póki co, tak czy siak te, ci łucznicy są na tyle mocni, że nawet na tym poziomie cały czas ten zamek jest po prostu zdejmowany na jedno uderzenie, z, z jednej strzały właściwie. Więc stwierdziłem, że jeszcze przy okazji, zanim tam zacznę bardziej tych łuczników upgrade'ować, to też troszeczkę się poupgrade'uję inne jednostki. I teraz, i teraz tak, najpierw wezmę, spróbuję wykupić po dziesięć tysięcy tych wszystkich pozostałych jednostek.
Tak, żeby też nie przekroczyć limitu populacji, a muszę mieć troszeczkę w zanadrzu dla łuczników. O, i tutaj nawet ładnie, ładnie starczy. I teraz już jest to jakby, no przynajmniej dzięki temu, że jest właśnie tyle golda, będzie można, no można właściwie zainwestować w takie rzeczy jakby kosmetyczne bardziej, taką ozdobę, do tego, żeby ta armia e, lepiej wyglądała, no bo właściwie przez całą serię kupowaliśmy tylko e, łuczników, no bo oni są najbardziej wydajni, można tak powiedzieć. E, oczywiście wcześniej jeszcze się pojawia, pojawiali wspomniani rycerze, tak, tutaj inaczej oznaczeni jako piechota, ja na, to, ja na, na nich mówię natomiast rycerze. E, natomiast no to było tylko tam na początkach gry, tak, ale tak to przez większość czasu jednak to byli łucznicy. E, ale teraz przynajmniej można to, tę armię bardziej, bardziej wypełnić, tak, po prostu teraz to myślę lepiej wygląda. I teraz tak, jeżeli chodzi właśnie o jeszcze upgrade'y dla tej armii, spróbuję załóżmy tak po mili, do, do miliona uzupełnić. E, ale raczej nie powinno być z tym jakiegoś większego problemu. Tylko tutaj już mi się też przypadkiem wcześniej poklikało, więc chcę tak to zrobić w miarę, żeby było równo. Okej. Okay. I tutaj tak i jest tutaj tych upgrade'ów po milion dla tych pozostałych jednostek, dla żołnierzy jest po dziesięć tysięcy, to znaczy jest tych żołnierzy po dziesięć tysięcy, tak. Limit populacji jeszcze tutaj niewykorzystany, mogę właściwie tutaj tych łuczników jeszcze dokupić. Tak, a jeżeli tak poza tym, może ja zrobię po prostu save'a. No od razu to lepiej wygląda, nie? Jeżeli jeszcze chodzi o tych łuczników, to spróbuję jednak może tutaj e, przekroczyć ten limit. Przy okazji zobaczymy, czy jest tutaj jakaś inna zmienna użyta.
No nie jest, nie jest na szczęście, bo jakby było, to tu też by się to zminusowało albo coś innego by się stało. Czyli jest prawdopodobnie tutaj wszędzie te, te same zmienne, które są właśnie dla golda, więc bardzo, bardzo dobrze. Natomiast ja spróbuję, spróbuję jeszcze trochę kupić. No tutaj mogę chyba nawet więcej. Do trzech miliardów powiedzmy dobiję. Jest równe trzy miliardy właśnie dla łuczników. Tu też troszeczkę tego golda zostało, ale już go nie będę na razie ruszać. Wtedy już ci łucznicy te, te, ten zamek ściągali właściwie na hita. Teraz po tylu upgrade'ach zdecydowanie jeszcze pewnie przez sto tysięcy leveli naprzód pewnie też nie będzie takiego problemu. Oczywiście nie jest powiedziane, że do takiego poziomu dotrę, natomiast no większość tego progresu obecnie robi tak autoclicker, więc co jakiś czas tam to się po prostu w międzyczasie wyklikuje. Natomiast podejrzewam, że nawet jeżeli to by było sto tysięcy leveli do przodu, to tak czy siak nadal by ten zamek był ściągany na jeden strzał, z tego powodu, że to H P tego zamku teraz już albo w ogóle nie rośnie, albo rośnie bardzo, bardzo powoli. No i właściwie to tyle z mojej strony na ten moment. Głównie sobie porobiliśmy, poupgrade'owaliśmy wojsko, te wszystkie jednostki. Natomiast co do przechodzenia leveli, no to też przy okazji widzieliście, może dobiję tam powiedzmy trzy levele na przykład. Żeście też mogli przy okazji się przyjrzeć, ile tam tego golda leci teraz z jednego poziomu, tak widzicie osiemdziesiąt cztery, prawie osiemdziesiąt pięć milionów. No i właściwie tak to wygląda na ten moment. Myślę, że nie ma sensu robić jakby kolejnych odcinków, gdzie też już będę ręcznie wyklikiwał te levele na odcinku i, i jakby prowadził odcinek załóżmy przez pół godziny albo dłużej. Raczej takich odcinków już nie będzie, albo będzie ich bardzo, bardzo mało. Natomiast głównie będą takie krótsze odcinki, gdzie właśnie albo będzie później pokazane, ile już się uzbierało tego, tego golda, albo właśnie jakiś upgrade jednostek, albo jedno i drugie. Raczej, czy w ogóle po prostu level już tak pokazany, raczej tego typu rzeczy, już to w tej serii raczej to będą odcinki bardzo, bardzo krótkie. Niemniej z mojej strony to tyle.
Dzięki wielkie za obejrzenie. Fajnie też będzie, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, oczywiście łapki w górę, część ludzi tam cały czas na bieżąco zostawia. Za to oczywiście bardzo dziękuję. Ale jeżeli są to jacyś nowi, powiedzmy, przybyli, no to również zapraszam do pozytywnej oceny materiału, oczywiście jeżeli się materiał podoba. Głównie, głównie chodzi raczej o te lajki, komentarze też właściwie to jest jeszcze fajniejsza sprawa, zwłaszcza jeżeli się pojawi jakiś konstruktywny, który może sprawić, że można jakoś tam powiedzmy wejść w dyskusję czy cokolwiek. Jak najbardziej e, moim zdaniem coś takiego jest w porządku. E, natomiast właśnie lajki, komentarze to takie główne rzeczy, na których jakby, które są sensowne dla ogólnie przyspieszenia rozwoju kanału. Niemniej z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.